W czwartek, czternastego listopada odbyła się dwudziesta czwarta sesja Rady Miejskiej we Wrześni. Radni zebrali się, aby podjąć dwanaście uchwał. Jedną z najważniejszych było poszerzenie podstrefy ekonomicznej Invest Park o firmę Gestamp, która chce również rozbudować fabrykę. Burmistrz Tomasz Kałużny tłumaczy, że uchwała Rady Miejskiej jest dopiero pierwszym krokiem w całej procedurze.
Potrzeba mnóstwo różnych zgód, zezwoleń z Urzędu Marszałkowskiego i różnych tam innych instytucji. Potem ten wniosek musi zaakceptować, ale mamy już wstępną deklarację. Dzisiaj miałem spotkanie z władzami strefy. Akceptacja, że zgadzają się, żeby ten teren objąć. W przypadku ze względu na taką właściwie w skali europejskiej innowacyjność, za, która się ma pojawić w tej nowej fabryce, omija się przepisy, które normalnie by było nie sposób zaakceptować w ramach przepisów dotyczących specjalnych stref ekonomicznych.
W obradach udziału nie brał Stanisław Dominiczak, który przegrał batalię o swój mandat w Naczelnym Sądzie Administracyjnym. Rada Miejska nadal czeka na pisemny wyrok z Warszawy.
Sytuacja wygląda w ten sposób, że w momencie już, kiedy Rada podjęła uchwały wygaszające mandaty trzem radnym, przypomnę, pozostali dwaj radni nie odwoływali się, więc ta uchwała była skuteczna. Oczywiście one wszystkie trzy trafiły do komisarza wyborczego i już jakby przy tamtym trybie, czyli dla wszystkich trzech radnych, jeśli tracą mandat, komisarz wskazał kolejną osobę z listy.
Czyli jeśli dostaniecie wyrok N S A, wysyłacie go do komisarza wyborczego do Konina.
Nie, bo, bo już jakby ta procedura jest ustalona, tak? Czyli jeśli wygaśnie mandat radnego Stanisława Dominiczaka, komisarz stwierdził, że w jego miejsce wchodzi pan Mieczysław Małachowski.
Tradycyjnie radni zadali dziesiątki pytań. Dotyczyły one różnych spraw: śmieci, grobów powstańców wielkopolskich, braku lamp i chodników. Przyszli też goście z zewnątrz. Wśród nich byli licealiści, którzy interesują się samorządem.
Dziękuję. Kto jest przeciwny?